Hej, cześć dziewczyny i chłopaki, witam Was w przeglądzie sukienek. Dzisiaj sprzątamy moją szafę i zajmiemy się sukienkami i zobaczymy, na co jeszcze nam czas pozwoli, ale sukienek jest dużo. Ja kocham sukienki, uwielbiam i nie ukrywam, że jest to dla mnie trudne, ale wiem, że są takie, których już nie noszę i po prostu chcę się ich pozbyć, czyli zanieść do mojego po prostu sklepu, do mojego second handu, żeby po prostu miały szansę <laughs> na jeszcze jakiś, wiecie, nowy dom. No i zaczynamy. W ogóle tutaj raczej dotąd to są sukienki bez jakichś konkretnych kategorii, bo tutaj mam sukienki faktycznie na jakieś imprezy, ale wcześniej będą letnie, zimowe, po prostu wszystko z szafy wyjęłam. I zacznijmy od sukienki, która niegdyś była moja ulubiona i bez wahania powiedziałabym, że tak, tak zostaje. Zostawię sobie ją, dlatego że uważam, że ona jest przepiękna na jakieś wakacje i w sumie czemu by się jej pozbywać? Niesamowicie się mnie i to mnie trochę denerwuje, ale lubię ją, więc zostawiam. Sukienka Laurella i jeszcze ta Laurella, wiecie, z dobrych czasów, ona jest taka tutaj z falbaną, więc ogólnie jest fajna. Obniżyłam trochę, żebyście lepiej te sukienki widziały. Dalej kolejna sukienka to jest sukienka, którą kiedyś upolowałam w H&M i to jest taka midi, powiedziałabym trochę vintage, też na zakładkę, z przepięknym wykończeniem tu na rękawach, zobaczcie. I to jest sukienka, którą ja co roku wykorzystuję w taki lub inny sposób w zimie. Miałam ją kiedyś na wigilii rodzinnej, kiedyś miałam na firmowej i tak dalej. Nie chcę się jej pozbywać, bo jest przepiękna. To jest po prostu jedna z takich, wiecie, pięknych sukienek. I ja już i tak właśnie w ostatnich sprzątaniach i w ogóle ostatnio pozbyłam się sporo sukienek, bo to, że tutaj Wam pokazuję to sprzątanie, to nie znaczy, że w międzyczasie po prostu nie wyniosłam, wiecie, rzeczy do mojego ciucha, bo ja tak czasami robię, że coś mi nie spasuje i po prostu ja to zabieram do swojego sklepu. Więc sporo sukienek i tak ostatnio się pozbyłam, ale to no nie mogę się jej pozbyć, jest piękna. Druga sukienka to jest sukienka, którą dostałam też we współpracy chyba z Rihoas. Ona jest tutaj taka wiązana na dekolcie i ona też jest bardziej jesienna, jest piękna. Jest naprawdę piękna. Też ją miałam właśnie na tegorocznej Wigilii, bo przy tych sukienkach, może tego teraz nie widać, ale przy tej i przy tej z H&M-u sylwetka po prostu jest taka. Naprawdę macie podkreślone to, co trzeba. Brzuszek trochę schowany, więc nawet jak się tam najecie na jakiejś imprezie, to się nic nie dzieje, więc no kocham obie i zostawiam. Będę je na pewno nosić. Tą sukienkę też kocham. To jest zimowa też sukienka, jak widzicie, sweterkowa. Kiedyś ją zamówiłam chyba na Rose Boutique. Bardzo fajna jest. Ona jest biała, taka ten, uwielbiam.
I tutaj mam sukienkę, którą też wybrałam sobie we współpracy z Rihoas. Fajna sukienka bawełniana, ale coś mi w niej nie leży. Bardzo mi się podoba, jest bardzo w moim stylu, ten jasny, kremowy, w ogóle ten, wiecie, szmizjerkowy krój, wszystko spoko, fajny materiał, ale powiem Wam, że jak ja ją noszę, to nie wiem, czy ona nie jest po prostu w złej długości dla mnie. Powinna być albo dłuższa, albo krótsza, a jest w takiej jakiejś dziwnej długości, więc oddam ją komuś, bo na pewno ktoś się będzie cieszył z takiej, wiecie, fajnej jakościowo sukienki. Tu mam też z Rihoasa ze współpracy sukienkę w kropeczki i ona jest spoko, ona jest rozcięciem, ona jest na teraz, noszę ją czasami właśnie do pracy, do swojego sklepu, więc ogólnie spoko. Sukienka, którą absolutnie kocham i to jest Berlook, też z tą marką miałam współpracę. Zobaczcie, ona nie ma pleców, jest całkowicie tu wycięta. Tu ma tylko takie podtrzymanie i przód jest zabudowany, więc jak ją zamawiałam, to zastanawiałam się, czy nie będę wyglądała trochę jak w worku na ziemniaki, bo ona też nie ma żadnego rozcięcia, ale powiem Wam, że jest tak boska, ona tak pięknie wygląda, naprawdę, i ona jest lniana. Więc oczywiście, że ją zostawiam, bo ją po prostu kocham. Dalej sukienka, którą zawsze jak mam na sobie, to ktoś pyta, skąd ona jest. A ja ją kupiłam lata temu na AliExpress, ona jest cała na takiej gumie i tylko ma bufiaste rękawy. Wygląda pięknie, jak się założy. Ona ma taką delikatną krateczkę na sobie, zostawiam ją. Trochę już może ją nadgryzł ząb czasu, ale jeszcze się nadaje po prostu spokojnie do noszenia, a wiem, że robi wrażenie, więc w sumie też czemu by się jej pozbyć. Tu mam sukienkę, którą zamówiłam, czy dostałam też, jak robiłam film dla Zafula z kolei. Wszystkie sukienki z tej współpracy oddałam komuś, ale tą zostawię, bo ona jest naprawdę spoko. Co prawda jest to poliester, ale powiem Wam, że ja tego tak bardzo nie odczuwam. Naprawdę noszę ją teraz w te upały bez stanika, dlatego że materiał jest taki, co prawda nie ma tu podwójnych miseczek, ale naprawdę nie widać sutków. Może dlatego, że tu jest jeszcze ta falbanka. Generalnie to dobrze wygląda, więc lubię ją i zostawię. Okej, i tu mam, słuchajcie, taką zagwozdkę. Zobaczcie, sukienka z metką. Boska sukienka właśnie z Berlooka. Oni wtedy nie mieli mniejszych i wysłali mi M-kę. I ta M-ka jest na mnie za duża. Zobaczcie, z rozcięciem. No taka, wiecie, no że taki vibe, że jedziecie gdzieś na Malediwy na taką boską plażę i po prostu wtedy możecie ją założyć. No bo tutaj oczywiście biustonosza nie założycie. Ta M-ka jest na mnie za duża i ja sobie zszyłam dosyć nieudolnie tutaj te ramionczka, ale ani to fajnie nie wygląda, ani nadal ona chyba nie jest na mnie dobra. Zastanawiam się, czy dać ją do krawcowej, czy ją po prostu dać, rozpruć to i wiecie, po prostu komuś oddać, komuś, kto jest w odpowiednim rozmiarze. I tu chcę ją przymierzyć, żeby ją po prostu ocenić.
Tak to wygląda w tym momencie. Ja te ramionczka sobie znacznie podniosłam po prostu do góry, ale tutaj chyba nadal no, odstaje mi to, więc tutaj już sama tego <laughs> nie dam rady zrobić. Musiałabym poprosić po prostu krawcową, żeby to jakoś zostało, wiecie, zaszyte. I tak to nie jest sukienka, którą bym jakoś turbo często nosiła, ale wiecie co, wydaje mi się, że pomimo, że podniosłam sobie te ramiona, to ona nadal jakoś nie wygląda rewelacyjnie. Powiem Wam, że ja trzymam tą sukienkę tylko i wyłącznie dlatego, że kiedyś, jak prawdopodobnie za jakiś rok, jak będę mogła trochę więcej podróżować, to chciałabym ją gdzieś ze sobą po prostu zabrać, bo ona się, no tak jak widzicie, no ona się nadaje tylko i wyłącznie na plażę, jest taka dosyć powycinana, widać to, ale nie wiem, czy powinnam ją trzymać, bo jakoś tak nie czuję się rewelacyjnie w niej, więc ona raczej pójdzie out. I kolejna sukienka to jest też coś, co chyba przymierzę, bo to jest sukienka, która mi się tak podoba i też jak ją noszę, to dostaję mnóstwo komplementów. Piękny kolor, taki magenta, w ogóle krój mi się bardzo podoba, tylko wtedy kupiłam ją właśnie na wyprzedażach w Stradivariusie rozmiar za dużą, bo już po prostu nie było, wiecie jak jest na wyprzedażach. I wydaje mi się, że to po prostu widać, ale zaraz ją przymierzę i sobie to ocenimy, czy faktycznie wygląda ok, czy jednak jest za duża. Dobra, wcisnęłam się w tą sukienkę i ona tutaj, widzicie, ma dużo materiału, ale nie jest to problem, bo ja to po prostu chowam pod biustonosz. I uważam, że wygląda to ok. Tutaj jeszcze ma taki paseczek. Kurde, nie no, fajna jest ta sukienka. Teraz jak ją założyłam, stwierdziłam, że właśnie będę mierzyć rzeczy, co do których mam wątpliwości. To pokażę Wam, jak z tyłu wygląda. Generalnie z tyłu tak i z tyłu mi się bardzo podoba. Te gołe plecy, no na upały są generalnie super. Wiem, co mi przeszkadzało, ten dekolt, bo ten dekolt też jest za duży i zobaczcie, jak stoję jest ok, ale wiem, że jak siądę, to wiecie, postawa ciała jest inna i to mi się tutaj tak zaznacza to, że to jest za duże, więc nie wiem. Bo sukienka mi się podoba, na pewno nie do tych włosów, które mam dzisiaj, bo to nie wygląda fajnie z tymi włosami. Ona jest w ogóle taka, wiecie, midi. Dajcie znać, co myślicie o tej sukience. Ja się jeszcze zastanowię, czy jej się pozbyć, czy nie. W sumie, wiecie, jestem w dosyć komfortowej sytuacji, bo mogę ją po prostu dać do sklepu. Ale mi się bardzo też podoba ten kolor, więc przemyślę jeszcze chwilę. Tu mam z kolei sukienkę taką długą maxi, którą kiedyś uwielbiałam, ale powiem Wam szczerze, że już jakoś nie czuję tej sukienki, więc się jej pozbędę. Ona była ze mną bardzo długo, kupiłam ją kiedyś w lumpeksie, jest piękna. Tu ma ściągacz, generalnie bardzo ją kiedyś lubiłam, ale już jakoś nie.
Tu mam też taką pudrowo-różową sukienkę boską z Rihoas. Ona jest taka ala pieluchowa, bieliźniana, no pięknie wygląda, naprawdę też sylwetka fajnie wygląda, bo to jest taka sukienka, która Wam się tutaj do talii dopasowuje, jest bardzo fajna. Tu mam sukienkę z Reserved. I tak, tą muszę zostawić, bo jest piękna, <laughs> więc tą sobie zostawię. Ona jest fajna właśnie na wiosnę, teraz jest absolutnie za ciepło na nią. Nie pamiętam, jaki to jest materiał, ale na pewno nie taki na te upały, które mamy w tym momencie. Ona jest taka maxi, ja ją miałam na różnych wieczorach panieńskich, no generalnie lubię ją. To też jest sukienka, którą mam w szafie wiele lat. Zobaczcie, jest długa, ona jest taka jesienno-wiosenna, bordowa, z Zary. I po prostu od lat do niej wracam, bo sylwetka w niej wygląda pięknie. Tu sukienka z Zary też z wyprzedaży i ona jest sukienką, którą ja już się zastanawiałam, czy nie wyrzucić, ale powiem Wam, że przekonałam się do niej. Cieszę się, że jej wtedy, co się zastanawiałam, dałam jej szansę, bo okazało się, że jest to głównie kwestia włosów, bo ona ma taką dziwny krój, nietypowy, bo dotąd jest na ściągaczu, tu ma taką rozkloszowaną spódniczkę i po prostu nie każda fryzura do niej dobrze wygląda, ale na przykład z warkoczem fajnie wygląda. To jest sukienka, którą absolutnie kocham. Ona jest ze Stradivariusa, taka właśnie ona jest na wiosnę, jesień. Sukienka z polskiej marki Ksana, którą kiedyś sobie kupiłam, jest śliczna, ale stwierdziłam ostatnio, że kurde, jest coś takiego z tym krojem, bo ona jest tutaj szersza u góry, a tu jest taka obcisła na dole i ja ją po prostu przekażę dalej, bo myślę, że komuś będzie się dobrze nosiła, a no ja się nie czuję w niej dobrze. To jest sukienka z kolei z Mohito, którą bardzo lubię. Ona ma tutaj takie wycięcie na brzuchu. Bardzo ją lubię, bardzo lubię ten też kształt. Zobaczcie, na dole ma taką falbanę. Uwielbiam ją. Zostawiam. I teraz mogę Wam powiedzieć, że w międzyczasie, jak tak patrzę na siebie w tej sukience, no kurde, jest piękna, ale ja się w niej naprawdę nie czuję jakoś dobrze. Nie wiem dlaczego, więc też ona pójdzie do mojego sklepu, bo nie mogę się jakoś, wiecie, coś mi nie gra, a czasami tak jest i tak jest też z tą sukienką. To jest kolejna sukienka Laurella. I ja generalnie, no ten krój to jest w ogóle, no to jest przepiękne, słuchajcie, naprawdę, ale mi coś przeszkadza zawsze, jak mam tą sukienkę i mi się wydaje, że to jest na ciemnej bazie. Nie mogę się przekonać do tego wzoru. Krój jest piękny, to jest ten ich kultowy krój tutaj na zakładkę maxi, bardzo podobny do tego, który tutaj mam, ale ten jest midi, a ten jest maxi i tamten jest krótki rękaw. Generalnie teraz już nie pamiętam nazw tych krojów, bo kiedyś, wiecie, Laurellę uwielbiałam, teraz już nie zaglądam do tego sklepu, nie pamiętam, jak ten krój się nazywa, ale oddam ją i no to myślę, że to naprawdę <laughs> ktoś się ucieszy, jak taką perełkę znajdzie.
Tutaj sukienka z mojego sklepu i mój mąż ją uwielbia, <laughs> jak mam ją na sobie. Taka, wiecie, kolor gumy balonowej, spoko, zostawię sobie ją. I tu mam najtrudniejszy na koniec orzech do zgryzienia, bo mam sukienki wieczorowe, sukienki na wesela i tak dalej. I tutaj pierwsza sukienka, to jest sukienka opuszczona z ramion. Przepiękna sukienka midi. Zostawiam, ponieważ uważam, że jest piękna i że mi <laughs> bardzo pasuje. Miałam ją ostatnio właśnie na roczku mojej chrześnicy, na jakimś weselu nawet ją kiedyś miałam, więc zostawię. Kolejna suknia, sukienka, którą miał, to jest z mojego sklepu sukienka, bardzo elegancka, kimonowa. Pokazywałam Wam ją właśnie w ostatnim haulu z lumpeksów. I miałam ją tylko raz na sobie. I w sumie zastanawiam się, czy ją trzymać, bo czy zostawić sobie, bo wiem, że bardzo mi pasuje i takie sukienki, wiecie, które faktycznie lubię, no może nie ma sensu się ich tak pozbywać, bo potem będę potrzebowała i nie będę mogła się na nic zdecydować, więc wiecie co, zostawię ją na razie, bo ona może mi się jeszcze przydać. Tu mam stare sukienki weselne, po prostu na wesela. I pierwsza z nich to jest sukienka w prawie identycznym chyba kolorze, co ta, którą mam na sobie, bardzo podobna. I to jest sukienka, którą na pewno już na wesela nie będę nosić, ale chyba sobie ją przymierzę, czy ona by się nie nadawała przypadkiem na co dzień zamiast tej. Dobra, słuchajcie, nie założyłam biustonosza do tej sukienki, dlatego że tam wcześniej nosiłam jakieś naklejane takie na wesela, jak ją nosiłam, a teraz stwierdziłam, że wiecie, ona nie ma pleców, ona w ogóle się naprawdę nie nadaje do takiego tradycyjnego biustonosza. O tak to powinno być. No ona jest wieczorowa. Ale kurde, teraz jak ją założyłam, ona mi się podoba. <laughs> Ona mi się bardzo podoba. Zastanawiam się, czy mogłabym ją zostawić. Mogłabym sobie tutaj... Aha, bo ja tu mam agrafkę. Dobra. Czy mogłabym ją zostawić na jakiś taki, wiecie, wieczór na plaży? Bo podoba mi się bardzo. Podoba mi się dużo bardziej niż tamta. Tamta w ogóle odpada. Już to chyba mówiłam, że po prostu wydaję ją, wiecie, niech ktoś sobie ją weźmie. No a co do tej, jak zdjęłam ten, wiecie, ten biustonosz, zostawię sobie ją w szafie. Zostawię sobie ją w szafie. Myślę, że kiedyś ją po prostu wykorzystam na wakacje. Fajna jest. Dobra. I lecąc dalej, mam tutaj suknię jeszcze taką, którą kiedyś kupiłam w Lumpeksie i długo przed tym, jak miałam swój sklep i przerobiłam, bo ona miała zupełnie inne wykończenie u góry. W ogóle tutaj też robiłam rozcięcie, ucinałam i tak dalej. I to jest taka a la Hollywood, taka, wiecie, zwykła, obcisła z rozcięciem bez ramion, klasyczna bardzo. Chciałabym sobie ją zostawić w szafie, znaczy w sumie to nie wiem, bo nie mam żadnej takiej, mam w tym roku jeszcze jedno wesele i mam za rok jedno wesele, o którym wiem już na pewno.
Chociaż może się okazać, że mam więcej. Co roku, wiecie, jakoś tak tych imprez jest dużo. Nie wiem, na razie ją zostawię. Tu mam śliczną sukienkę z Mohito. I to jest też sukienka, którą ja wykorzystuję na komunię, chrzciny, gdzie co roku tych imprez jest przynajmniej dwie, więc na razie sobie ją zostawię, bo ona jest taką sukienką na imprezy i ogólnie jest spoko. To jest sukienka z Temu. Nie wiem, kiedy ten film we współpracy z Temu się pojawi, bo tak jakby tam, wiecie, dużo jest rzeczy takich jeszcze do dogadania w montażu. Ale jest boska. Jest boska, ona jest opuszczana z ramion, jest sukienką maxi, miałam ją na jednym weselu w tym roku i na jeszcze jedne też w tym roku mam zamiar ją właśnie założyć. A na drugim weselu miałam drugą sukienkę ze współpracy z Temu i to jest zielona sukienka, też maxi z rozcięciem, z takimi tutaj tymi. Z tych dwóch wybrałabym czerwoną, ale na razie sobie ją zostawię, bo mówię, to jest sukienka, która bardzo jest do mnie dopasowana, ogólnie jest spoko. Chociaż zastanawiam się, czy jej... Na razie zostawię, bo powiem Wam, że cały czas wyskakuje jakieś wesele <laughs> i nie mogę cały czas chodzić w jednej sukience. No i tu mam jeszcze sukienkę, którą też mam ze swojego sklepu na sam koniec. Jest śliczna, chociaż to dopiero widać, jak się ją założy. Pokazywałam ją w ostatnim haulu. Ona jest taka krótka ten, ale ona jest raczej taka imprezowa. Boska jest. I zostawię sobie ją dlatego, że teraz znowu mamy chrzciny, kolejne. Na ostatnich byłam w tej różowej. Będzie raczej ciepło, więc no zostawię sobie tą sukienkę i sobie ją założę wtedy właśnie na te chrzciny. Myślę, że z białą marynarką i beżowymi dodatkami będzie bardzo właśnie elegancko wyglądała. A później pewnie dam ją do sklepu, bo nie mam jej tak naprawdę gdzie nosić. No i słuchajcie, to tyle. Może nie pozbyłam się dużo, ale naprawdę coś tam się pozbyłam, co mi ciążyło w szafie, więc no, ogólnie jestem całkiem zadowolona. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach.